Witam, ja jestem FiBo, a to kolejny odcinek u mnie w ukochanym mieście. Właśnie się obudziłem. Poczekajcie. O, to jest to. Ja przebiorę się szybko. To tam jak powalony puka w te drzwi. Halo, tak? Dobrze, Mario. Dobrze wiedzieć. Dobra. To ja idę do pracy. Jeszcze pokażę rzecz widzom nową. Czemu tutaj nie wybudowałem pasówki? Dobra, nie ma. <clears throat> Tak, mamy dwa nowe sklepy. Monopolka, sklep Monopolka. Ten sklep jeszcze nie wiem, jak się nazywa, on jest jeszcze zamknięty. A na razie nie zwracajcie na powiadomienie na czacie. <clears throat> Lecimy tam do bazy wojskowej. Omijamy miny. Nie wiem. Dobra. Hopa i hopa. Moje ukochane ubranko odkładam. To sobie muszę założyć. Wziąć muszę pyk, pyk, pyk. Dokument osobisty musi tu być. I lecimy. No jeszcze sprawdzę tam, co tutaj się dzieje. To jest pokój generała, to jest budżet, to jest pokój żołnierza. Dobra, wejdę jeszcze tutaj. To będzie chyba moje miejsce, ale dobra, nieważne. Zobaczymy. Nie wiem, zostanę żołnierzem niby, zobaczymy jeszcze jak... O, zapomniałem zamknąć bramę. A, dobra, nieważne. Chodźmy do tego obozu mogów. Tak, ze mną jest Mario. Halo, proszę. Dzień dobry. To wy jesteście mogami, tak? Przyszłem tutaj, żeby z wami porozmawiać. Chcę się spytać, o co chodzi z tym konfliktem z naszym miastem.
Ja tego nie wymyślałem.
Aha, rozumiem, że jakiś konflikt jest. Dobra. Nie wiem, ja przyszedłem pogadać, nie wiem, dowiedzieć się informacje o was. Jestem z wojska, z tego miasta tutaj, jeszcze bez nazwy jest.
Mhm. Mamy podobno ze sobą wojnę jakąś. Tak? Dobrze rozumiem. Halo? Dobrze rozumiem, że my mamy ze sobą wojnę. Kurka! Zwiewam. Hop! Co to jest? Zwiewam, zwiewam, zwiewam. Muszę ich go aresztować. Stój! Au! Do miasta! Szybko. Oj, trzeba się przygotować dla nich. Normalny. Dobra. Musiałem kilka rzeczy powiedzieć Mario. Tak scenariuszowo. Nic ważnego dokładnie. Hopa. Ała. Muszę... Nie. Halo Mario, gdzie jesteś? A, o, dobra. Leć, leć szybko po ubiór. Dzisiaj lecimy atak na mogów robić.
Jak nie wiecie, to ja się przeprowadziłem tam do bloku na największe piętro.
No tak, mieszka na najwyższym piętrze w dużym pokoju. Wie, że jak kupisz sobie wszystkie obok, to może sobie powie... Co ja się ciągle mylę. Nieważne. Wezmę od siebie z domu kilka rzeczy, bo jednak czuję, że to będzie ostra walka. Oj, coś tak czuję.
Ja tam byłem na zwiadach, tak ci powiem.
Tak? Ja też tam byłem na zwiadach.
W ogóle oni coś dziwnego robią, że tam obóz był taki dziwny.
No właśnie obóz zrobili, ty mi mówiłeś przecież o tym.
No to ja wtedy byłem na zwiadach tych.
Dobra, posłuchaj.
I zauważyłem, że tam jeden się atakował.
No. Następnego dnia z rana atakujemy. Chodź się przespać w bazie wojskowej, bo to będzie trudna walka. Idź.
Dobra, to ja z bazy wojskowej wezmę miecz, bo odłożyłem.
Okej.
Mogę wejść na chwilkę?
Mhm. Mam tutaj wszystkie moje potrzebne itemy. Nie. Tylko nic tam nie okradaj. Dobra, chodź do mnie.
Tak, dobra. Nie, nie jestem zły, jestem stworem.
No tak, chodź. Chodź tam. No. Słonecznik, dobra. Chodź.
Żeby nam tu nikt nie wszedł.
Chodź A, zamykamy. No, tak, zamknięte. Dobra. Musimy się przespać w bazie wojskowej, bo musimy być na służbie cały czas. Jesteś głodny?
Wezmę ten mieczyk, nie to.
Chodź tutaj się przespać do bazy wojskowej. To jest moja skrzynka, to jest twoja.
Łóżko, to jest moje.
O! Rano! Wojna! Ja nie jestem głodny. Nie jestem głodny. Poczekaj, muszę wziąć ze sobą itemki.
Ja też idę po moje item.
Co? Z tego co wiem, to ten kapitan uciekł chyba. Gdzieś jest poza obozem.
Wy macie frajda, a ja nie mam.
Dobra, ja już lecę tam. O, dobra, zamknąłeś.
Dlatego, żeby nam tu nikt nie wszedł.
Nie, chodź.
Jak się tam są rozmawialiście, a na się z łuku.
Mhm. Dobra, chodź, robimy do nich tunel. Robimy do nich tunel. Zróbmy do nich tunel. Chodź tunelem, tunelem! Musimy ich... Jesteś tam? Nie walcz z nimi, nie walcz. Nie ma tam nikogo? Jesteś pewien, że nigdzie w okolicy nikogo nie ma? Widzę jednego, widzę jednego. Nie trafiłem. Wziąłem jakby co moją broń domową. Dobra, widzi mnie, widzi mnie. Dobra. Rozwalone. A jeden siedział w wodzie, się kąpał.
Dobra, musimy im to wszystko zniszczyć. Niszczymy cały obóz, demonstracja. Niszczymy to. Rozwalamy wszystko. Masz zapalniczkę? Cele trzeba zniszczyć. Nie, kurka, nie mamy zapalniczki, nie mamy nic jak to zniszczyć. Dobra, to niszczymy to. Uważaj, bo... Widziałeś gdzieś jeszcze jednego z mogów? Bo powinien jeszcze gdzieś tu być. Ich obóz zostaje uszkodzony. Ich konia trzeba aresztować. Koń musi zostać... Zabierasz go? Idzie ich mutant. Idzie mutant, który został stworzony przez mogów. Dobra, zastrzelony.
Rozwaliłem ten obóz.
Rozwaliłeś? Dobra, namioty. Jeszcze cele trzeba rozwalić. Na strzępy! Trzeba to potargać, tą celę. Przecież to jest też namiot. A taki namiot można zszyć. Więc ostro musimy to zrobić dużo dziur, żeby nie mogli tego zszyć. Jeszcze tutaj podłogę.
Ale czego mnie tak się rozwala?
Aha. Dobra, to biorę miecz. No to prawda. Dobra, jeszcze tutaj ta ścianka. Niech zostanie. No nie zszyję tego.
To, tego się już nie da, już rozwalałem.
Nie no, da się to jeszcze zszyć. Mogowie. Zniszczyliśmy im to. Dobra, nie ma co. Nie zszyją niczego już. Dostałem ogólnie jeszcze w nocy... Dostałem jeszcze w nocy dzisiaj info od generała. Dzisiaj w nocy dostałem...
Nie mam węgla w domu, ani pieca, więc muszę sobie pokopać troszkę.
Spoko, spoko. Powiem tyle. Dostałem info w nocy od generała.
No ale tak dobra. 10 Nowego. Ty do Monopolu w ogóle coś kupić, jeżeli mi pozwolisz.
Spoko, spoko.
To pójdę do domu i sobie wezmę jakieś drewniane.
Ale poczekaj. Dostałem jeszcze info od generała, że co musimy dostać za hajs. No, trochę dostaniemy hajs Siwa od generała. Bo już mam ogólnie hajs Siwo dla nas dwóch, obydwóch.
Owca, muszę się zabić.
Nie.
To jedyną owcę.
Okej.
Jestem nieśmiertelny to.
Muszę ci oddać. Twój.
A ty koniu jesteś wolny. Ja cię zdejmę tą zbroję, żeby nie było. Jesteś wolnym koniem.
To jest...
Rób co chcesz, koniu.
Dobra, trzymaj, to jest twój hajs tutaj pod koniem.
Uuu.
To dostaliśmy, jeśli chodzi o budżet wojskowy.
Ja w ogóle idę do Monopolu coś kupić,
2000, 2000 fajnie.
Ale musimy jeszcze złożyć nasze ubrania wojskowe. Oddać przecież.
Ja naprawdę może sobie kupię sobie wodę i wiesz co.
I co jeszcze? Aha. Odłóż swój sprzęt.
Tam muszę sobie wodę odłożę gdzieś tutaj szybko.
O.
Może ty skoro jest w skrzynce, to mam sobie coś hajsu. No ja mogę dać niektórych. No monopolu, musisz tam na razie pracować. Będziesz tam na razie?
Spoczko, mogę tam pracować.
Bo ja nie mogę brać za darmo, niestety mam tylko 20 czy nawet
Musimy... O kurka. Kurka jedna. Aha. A mam taki problem, ponieważ robiłem dziury, żeby zakopać ogólnie rzeczy tych złych żołnierzy. Ogólnie te rzeczy... Zakopuję rzeczy obozowe. To, co zostało. Zakopowuję to, co zostało.
Będzie to będzie dobre.
Nie mogę wbiegać. Dałem ci przecież żarcie.
Nie. Chodź tylko do monopolu.
Ej, podskocz.
Nie, nie pokojowy.
Czy nie ma... A czemu tu jest pokazane creative?
Wynajmowały się. Lecę jeszcze na drugą zmianę do... A dobra, to... Dobra. Panie, co chce pan kupić?
Chciałbym kupić kilo można chciałbym kupić wodę,
Jedną?
dwie wody i sześć takich.
Sześć wołowiny. Mówi pan o mięsie z krowy? O, jedno z najlepszych, moje ulubione. Dobra. I ile jagódek?
Cześć.
Dobrze. Teraz tak. Żelazo to jest przecież 20. Lecę sprawdzić w banku. 20 przecież. Żelazo to jest 20. Nie, to było 50. Złoto, żelazo to 20. To jest, nie ile chcę, tylko ile pan musi dać. 120 za mięso. Poczekaj, poczekaj.
Na resztę.
50. Poczekaj. Dałeś. Poczekaj. Dobra, to ja policzę panu. Dwie wody, czyli to jest 20. Czyli to jest tak, pyk, woda.
Wie pan co, nie chcę reszty, nie chcę reszty.
Bez reszty. Okej. Ale ja tutaj liczę, żeby przypadkiem pan mnie nie oszukał. Dobra, bo będzie musiało być bez reszty, bo jeszcze nie mamy jeszcze dostępu do złota. Przepraszam. Czyli tak, to. Aha.
Proszę pana, ja tutaj ostro liczę. Daj telefon.
Ale co?
Potrzebuję kalkulator.
Aha.
Proszę poczekać, proszę pana, bo <laughs> muszę wszystko policzyć. Narzędzia. Kalkulator. Teraz tak. 10 razy. Dobra. Czyli to jest 50. 6 razy 20. Czyli 60 plus. Dobra. Proszę, proszę pana.
No może w kasie.
Zaraz.
Ja tak myślę, że po to jest kasa.
To jest.
Mogę już.
Nie. Gdzieś. Dwie wody. To jest.
Wracam. Myślę, że pan jest na kreatywnym.
Proszę pana.
Dwie wody kosztują.
To jest tak. To jest za to. A, proszę mi oddać to jedno. Żelazo.
Ale dobre te jagódki już są te. Dobre jagódki. Mięso, ile ja tego mam? 6 mięsa? Wody, 4 żelaza.
Ile tego masz?
12 żelaza, 2 wody, srebra i surowa woda.
Czyli wszystko ci dałem, tak?
Tak. Do widzenia.
Widzenia. Zamykamy ten sklep, bo już zaraz zgasą świat.
Nie, takie rzeczy.
Jaki elektryk to zrobił?
Damy.
Po co przestawiłeś to z pokojowego?
Dlatego, że żeby to było też taki normalny tryb, dlatego że
Dobra, leć na chatę.
na moją?
Mhm.
Na moją.
Bo ja tutaj muszę się pobawić w elektryka, bo jakiś idiotyczny elektryk źle ustawił światła w sklepie. To dzienne, to dzienne, to dzienne i to dzienne.
I wracam do domu. A jeszcze to muszę odłożyć przecież. Co za głupi elektryk to zrobił.
O Jezu, za niedługo. Dobra, tu mam bardzo dużo rzeczy w tej mojej skrzynce. Mam tylko jedzenie, ale dobra, kupiłem. Kupiłem jeszcze, więc mam nowy. Już jeden.
Lampka nocna. Opa, to muszę zanieść do sklepu przecież. Dobra. O.
Pan śpi?
Idę właśnie do domu. Kurde, co ja tam zrobiłem? I takim otóż to końcem filmu i takim to filmem chcę się z wami pożegnać. Cześć, ja byłem FiBo, ze mną był Mario Aktor, a to był Minecraft Miasto. Cześć!